Siemano mordeczki, witajcie, dużo się u nas dzieje, jestem właśnie na przyjęciach na naszym magazynie. Zaraz wam opowiem o magicznym boksie. Zostaliście przyzwyczajeni do naszej akcji Top Deals, na której mega oszczędzacie i ten boks też rozwali system. Ale może od początku, po ostatnim moim filmie ze Storeckim pytaliście dużo o przynęty Sewro Custom Bites. Szybko się sprzedały, ale już mamy dla was uzupełnienie. Patrzcie na te realistyczne okonie. To jest dokładnie ta płoć, na którą łowił wtedy Storek, to tak ładnie. E, Wzdręga taka może nazwijmy, coś, coś w tym stylu. Na tą, na tą płoć bardzo ładnie tam połowił. Zobaczcie, ale nie tylko. E, są takie podłużne, bardziej sandaczowe płotki. E, zobaczcie, są takie mm, karasie, tak? Także tego wejdźcie, zobaczcie, okonki jakie śliczne są. Wejdźcie na stronkę i sobie popatrzcie, Sewro Custom Bites, pod ostatnim filmikiem jest e, dokładny link do tych przynęt, także już zabawem, niebawem wjeżdża uzupełnienie na stronę, a my dzisiaj, słuchajcie, porozmawiamy sobie o boksie świątecznym. Słuchajcie, zacznijmy od tego, że mamy teraz dwa tygodnie na tak zwany preorder. Preorder to jest po to dla nas, żebyśmy mniej więcej wiedzieli, ile tych pudełek przygotować, ponieważ ostatnia, ostatni nasz wypust tych pudeł skończył się tak, że niestety ponad trzysta osób się nie załapała na te pudła, więc teraz mniej więcej chcemy oszacować, ile osób, wow, <laughs> crazy, ile osób będzie tym zainteresowanych, żeby praktycznie dla każdego starczyło. Dlatego w preorderze, żeby was zachęcić do preorderu przez najbliższe dwa tygodnie, jeżeli ci złożycie zamówienia na te pudełka, dostajecie podwójną szansę na wyprawę ze mną i z Marasem na ryby. Co to będzie za wyprawa? Dopasujemy się do was, tak? Jeśli to będzie y, pora roku szczupakowa bardziej, pojedziemy na szczupaki. Jeśli jakiś boleń, pojedziemy na bolenia, wybierzemy sobie jedną z, z wielu, z wielu łódek, które tutaj mamy e, i gdzieś sobie śmigniemy, fajnie spędzimy czas. E, jeżeli będziecie mieli ochotę, to będziecie mogli też wtedy wystąpić e, na filmie. Jeśli nie, to nie, to będzie wasz wybór, to będzie czas dla was, będziecie mogli z tego korzystać, zadawać nam pytania. Mówiłem wam, że Top Deals rozwala system, tak? No i dokładnie, więc tutaj też oczekujecie od nas na pewno dużo, dużo od nas oczekujecie, oczekujecie pewnie, żeby ten box dał wam dużo korzyści. Da wam oczywiście dużo korzyści z tego względu, że możecie wygrać tą wyprawę. Jeśli tego boksa kupicie przed świętami, dostajecie jeden los. Wtedy każda osoba, która kupi to, wrzucamy ten los i losujemy. Także jeśli kupisz teraz jednego boksa, to będziesz miał dwa losy. Dwa razy większa szansa na wygranie wyprawy z nami. W tym boksie już wybraliśmy przynęty, w tym boksie tajemniczym będzie przynęt o wartości sześćset siedemdziesiąt złotych, może nawet trochę więcej, a boks będzie kosztował tylko i wyłącznie trzysta sześćdziesiąt dziewięć złotych. Do wyboru jest jedna rzecz, którą możecie sobie wybrać. Są dwa produkty na naszej stronie. Chodzi o okulary.
Także, bo niektórzy może już kupili wcześniej boksa, wzięli sobie okulary na przykład Bix, takie ja mam teraz na sobie, a chcieliby drugi model, Outlaws, albo może by chcieli inne szkła. Nie chcieliby może takich srebrnych casualowych, a na przykład chcieliby yy, szkła pomarańczowe. Także wybieracie sobie, czy chcecie Bix, czy Outlaws. Yy, są dwa produkty na stronie do wyboru i jedziecie. Teraz co będzie w boksie? W boksie będą takie przynęty, żeby trafić w gusta każdego wędkarza. Sprawdzone szlagiery, przynęty, na które my łowimy. Głównie to będą przynęty na takie najbardziej popularne łowiska w Polsce, żeby się sprawdziły, czyli powiedzmy przedział dziesięć piętnaście centymetrów. Aczkolwiek będzie też taki smaczek, ktoś się może już domyślić, to zdradzę, będzie moja ulubiona przynęta na szczupaki tam w dwóch wydaniach w środku. I to będzie taka przynęta troszeczkę większa, ale to jest taka przynęta, którą będziecie mogli tak przeciążyć trochę zestaw czterdzieści gramów, że pięćdziesiąt gramów, żeby jednak się przekonać yy, troszeczkę do łowienia dużymi przynętami, bo o, na tym nam zależy, tak, żeby tym boksem dawać jakąś wartość dodaną i żebyście dzięki temu skorzystali z przynęt, na które byście się nie założyli. Głównie to będą przynęty na szczupaka i na sandacza, nasze ulubione y, gumy y, sandaczowe, y, najbardziej popularne gumy szczupakowe w Polsce, limitowane kolory dostępne tylko w Plecionie znajdziecie w tym y, pudełku. Także wiele za tak niewiele. trzysta sześćdziesiąt dziewięć złotych, czyli zaoszczędzacie trzysta złotych kupując tego boksa i jest to też bardzo fajny prezent. Także jeśli chcielibyście dostać taki prezent od kogoś, udostępnijcie ten filmik, udostępnijcie ten produkt, tak? I dodatkowo, kto wie, może pod choinkę e, wygracie również wyprawę wędkarską z nami. Jak będzie ten kalendarz zbudowany? W tym roku kalendarz, nawet tam będzie gdzieś ponad trzydzieści różnych przynęt. Wybraliśmy dla Was, więc nie zmieścilibyśmy ich w dwudziestu czterech okienkach. Dlatego ka- kalendarz adwentowy, czyli cztery tygodnie, które trwa adwent, podzielimy na cztery tutaj boksy i będą cztery boksy, żebyście każdego tygodnia sobie mogli otwierać, albo po prostu jak dacie to komuś pod choinkę, to ktoś sobie naraz otworzy, a będzie miał więcej szczęścia e, przy otwieraniu tego prezentu, bo będzie otwierał aż cztery prezenty e, w środku. Więc e, myślę, że znowu to będzie banger. Gdzieś słyszałem, że ludzie, tak jak to robią w Stanach, te mystery tackle boxy i tak dalej, to się markują, że minus trzydzieści procent wartość pudełka jest do tego, co byśmy kupili w sklepie. U nas jest prawie pięćdziesiąt procent zarabiacie na tym, więc jest to fajny moment na inwestycje, bo gwarantuję Wam, że przynęty, które będą w środku, będziecie mogli nimi łowić cały rok. Zresztą jeśli nie widzieliście, zobaczcie nasz poprzedni materiał, gdzie łowiliśmy sandacze na przynęty z boksa Naszego na króliczka. Ile udało się sandaczy złowić na te przynęty? W tym roku zrobimy też również taki challenge i pokażemy, że nie ma lipy. Sam jak dowybierałem te przynęty, które będą tutaj, to wiem, że jakbym miał tylko tego boksa, to mógłbym łowić tym boksem sandacze e, i szczupaki cały sezon. <laughs> No, jeśli oczywiście by przynęt wystarczyło, jeśli by się nie porwały, pewnie by się porwały, bo są to przynęty łowne, więc jeśli zrywacie dużo przynęt, jeśli e, generalnie łowicie dużo ryb i tracicie na, na, e, e, na rybach te przynęty, bo je wam rozrywają, to jak najbardziej ten boks jest dla was, bo zaoszczędzicie kupę kasy, a są to produkty tutaj pełnowartościowe, nie takie, które normalnie dostaniecie e, na przecenach. Więc jest to mega, mega banger. Oprócz przynęt gumowych e, będą również e, woblery, e, będzie blacha. Także wiele, wiele ciekawego na szczupaki, średnie szczupaki, duże szczupaki, na sandacze, małe, średnie i duże. Udostępniajcie ten materiał dalej. W linkach tutaj na dole y, możecie znaleźć linki do dwóch boksów z okularami Bix i z okularami Outlaws. Działajcie, macie na to dwa tygodnie, a wiadomo, kto szybciej zareaguje, ten pierwszy wpadnie do naszego słoiczka, gdzie będziemy losować wspólną wyprawę. Trzymajcie się mordy, elo, bang, bang.
I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down, yeah, you make me smile. You're the solution. You are, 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 you are the solution. You are the solution. You are, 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 you are the solution. You are the solution. You are the solution.